The Game, tu w wersji Quick and Easy, gra od wydawnictwa N S V, od dwóch do pięciu graczy, około dziesięć minut zabawy od ósmego roku życia. Różni się od tej dużej The Game, teraz pamiętamy, że, że miała różne nagrody, tam chyba była Spiel des Jahres bodajże, tylko nie pamiętam teraz, czy wygrała, czy tylko nominację. Tam było od setki, od setki schodziliśmy z kartami. Kiedy była różnica o dziesięć między kartami, które oddawaliśmy, można było wtedy iść nie według zasad schodzenia, tak? Tu jest trochę inaczej, mamy kolorki, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Mamy przygotowanie do gry. Tu leży stosik, tu leży karta pokazująca, że obok będziemy schodzić od jeden do dziesięciu, czyli karty będą rosły. Tu będziemy schodzić od dziesięciu do jednego, czyli karty będą malały. Każdy z graczy bierze sobie dwie karty, któreś rozpoczyna. Ja sobie ustalimy, który rozpoczyna. Wziąłem dwie karty i widzimy, mamy kolorki. <clears throat> I tak. Tu mam od dziesięciu w dół, schodzę, no to daję dziewiątkę. W swojej turze y, muszę dać przynajmniej jedną kartę, mogę dać dwie. Y, więc ja dałem dziewiątkę, drugą mam piątkę, czy chcę ją dać? Generalnie y, mogę ją dać tu. Tutaj oficjalnie bym nie mógł, ale tu jest ta fajna reguła, podstęp taki, że kiedy mam ten sam kolor, to mogę ją tu położyć. Ale powiedzmy, że bym tego nie chciał. Dobieram kartę. Teraz tutaj gracz, tam jest od jeden do, do dziesięciu i generalnie co on mógłby dać? Ma, ma niefajnie. No musi dać tą, tą dziewiątkę tutaj. Nie ma wyjścia, tu i nie może, bo tu już była dziewiątka. Czy on chce dać dziesiątkę jeszcze? Myślę, że może nie chce dać tej dziesiątki, bo to w ogóle się, się wkopie. Mm, więc, więc dał tak, no niestety nie, nie fajnie mu się to ułożyło. I teraz ten gracz. No ten mógłby się kart pozbyć, byłoby dobrze ich się pozbyć. Yy, znaczy którąś musi wyłożyć, bo jak nie wyłoży żadnej, to, to po prostu wtedy przegrywamy. Więc robię tę zasadę, że yy, przy kolorku nie muszę się stosować do, do reguł, tak? Chociaż tutaj i tak mam od dziesięciu w dół, więc tu, tu tak czy siak się stosuje do, do reguł, więc, więc, więc dałem tą. No i biorę kartę. Teraz tutaj gracz, on ma dziesięć i osiem, więc tak, mógłby dać tutaj dziesiątkę, ale się zablokujemy w ogóle i wtedy nie będziemy mogli nic dać, tak? Yy, yy, więc byśmy się wtedy zablokowali. Yy, no chyba, żebyśmy potem dali szarą, no to szarą by można było dać inny kolor. Ale on powiedzmy da tą ósemkę. Tutaj powinniśmy iść w dół, bo jest strzałka nam pokazana taka czarna, tutaj trochę słabo widoczna, że od dziesięciu do jedynki, ale że ma ten sam kolor, no to mogę dać na odwrót, tak? Nie czwórkę, tylko ósemkę. To to bym dał, jedną bym dobrał.
<clears throat> I teraz, i znowu mam wtedy od ósemki schodzenie, znaczy tam dokładnie od siódemki w tym wypadku, bo podwyższyłem ten pułap, tak? Bo tu mamy od dużej schodzimy. No i teraz tutaj jest gracz, on ma szóstkę i dziesiątkę i generalnie ma do kitu, bo musi dać tutaj dziesiątkę. Czyli teraz tylko do karta zielona mogłaby być, bo tu jest do dziesiątki, tak? No i dobiera sobie kartę. Ale ten ma fajnie, bo on ma zieloną. Tu nie możemy sobie mówić, co mamy, tylko można powiedzieć generalnie, że mam niską, mam wysoką, daj tam, tam będę chciał dać niską, tam wysoką, ale nie możemy mówić o konkretnych wartościach. Mam tą szóstkę, no to muszę ją dać tutaj, żeby, bo jest ten sam kolor, tak? Daję ją sobie tutaj i obniżyłem znowu wartość. I teraz znowu od szóstki w górę możemy lecieć. Więc nie ma tak, tak zupełnie źle, tak? Dobieram sobie kartę i teraz tutaj gracz. Co on może, może zrobić? Schodzimy w dół tam, więc może dać tutaj szóstkę. Czy chce dać też trójkę? Trudno mi powiedzieć. Może na razie nie będzie ryzykował, dobiera sobie jedną. Teraz tutaj gracz. On generalnie, generalnie co on może zrobić? Może sobie wezmie, weźmie dziesiątkę, bo tu nie może szóstki dać, tak? Bo tu już jest szóstka. No on musi dać tutaj dziesiątkę, coś musi zrobić. Więc, więc wziął i, i karta kolejna dla niego. Teraz mo-, moja kolej, ja teraz wykorzystam tą trójkę, patrzymy ten sam kolor i znowu fajnie, bo tu normalnie bym już nie mógł nic dać, bo jest jeden do dziesięć, ale w ten sam kolor to mogę wbrew zasadom, daję to i znowu obniżyłem pułap do trzech, czyli znowu możemy, y, iść w górę od trzech do dziesiątki na tym stosie. No i tej drugiej nie dam, dobieram kartę i teraz ten gracz, co on może tutaj sobie wyłożyć? E, tam jest w dół, tam jest w górę. No to powiedzmy, że on da tą, tą tu, a jedynkę, no jedynki na razie nie, bo tu by w ogóle wtedy zszedł. I dobiera kartę. I tak sobie schodzimy. Kiedy nam się uda zejść ze wszystkich kart, czyli to, to, to zostanie rozdysponowane pomiędzy graczy. I jeśli ze wszystkich kart zejdziemy, to wygrywamy grę. Jeśli któryś z graczy nie może zejść z kart, to grę przegrywamy. Nie można się porozumiewać odnośnie konkretnych numeracji. Tak? Mogę powiedzieć, a że mam śred-, takie średnie numery albo wysok-, wysokie numery, ale nie mogę powiedzieć, że mam na przykład szóstkę albo że mam, nie wiem, jakby tu była leżała trójka, że mam dwa razy wyższy numer niż, niż trójka, jakby to leżała, tak? Nie, nie, nie mogę po prostu powiedzieć, o, jakie mam konkretne wartości, ale mogę powiedzieć, że mam niskie, wysokie, takie średnie, albo że tutaj, tutaj nie, nie dawaj, bo tu będę chciał dać, o tak mogę powiedzieć, tak?
Ale nie jakie mam wartości. Generalnie gra w porównaniu do tej oryginalnej The Game wydaje się prostsza, jest na pewno mniej, mniej trochę liczenia. Chyba też jest, jest weselsza, taka jako gra rodzinna dla, dla dzieciaków, bo są te kolorki, są jakieś tutaj wesołe twarze. Dla mnie jest fajniejsza. Natomiast ta, sam, ta zasada właśnie ogólna schodzenia z kart pozostała i tu dodatkowo jeszcze odnośnie koloru do, do, doszła nowa zasada, tak? Wtedy możemy wbrew regule. Jest to bardzo fajne, ładna gra z fajną mechaniką, naprawdę warto ją u nas tu w, wydać w Polsce, w kraju. No gra jest super, gra jest po prostu super. Dla mnie osobiście jest lepsza niż, niż oryginalna The Game, która i tak mi się podobała, bo ja lubię generalnie gry numeryczne, gry analityczne, a, a ta jest jeszcze fajniejsza pod, pod dzieciaki, pod rodzinie. Naprawdę fajna, fajna gra. Quick and Easy, czyli szybka i łatwa, The Game. No kart widzimy, mamy tutaj mniej, tak, chyba ich dwa razy mniej jest niż w oryginalnym The Game. Dlatego jest właśnie szybko, ale też w miarę łatwo, bo, bo są pod te kolorki schodzenie. Możemy też grać w wersji takiej trudniejszej, że schodzimy tylko z jednej karty, nie, nie z dwóch w każdej turze. I w ogóle bez, bez żadnej komunikacji. Dzięki.